Kiedy nauczyciel wątpi w twoje umiejętności, ale w końcu dostrzega prawdę. Nauczyciel zawsze dbał o porządek w klasie. Dokładnie sprawdzał prace domowe. Pewnego dnia podczas oceniania zauważył, że moja praca była zbyt dobra. Spojrzał na mnie z podejrzliwością. Czy ty naprawdę to napisałeś? Zapytał. W jego głosie słychać było wątpliwość. Czułem się zasmucony. Włożyłem w tę pracę wiele wysiłku. Chciałem pokazać, że potrafię. Ale nauczyciel nie dawał za wygraną. Jego oskarżenia były ciężkie jak kamień. Może ściągałeś? Mówił. Odpowiedziałem z determinacją. To moje słowa. Duma mnie rozpierała. W tym momencie wszyscy w klasie patrzyli na nas z napięciem. Zrobiło mi się gorąco. Wstałem i wyjaśniłem, jak powstała moja praca. Opisałem proces, który przeszedłem. Każde zdanie było dla mnie ważne. Nagle nauczyciel przywrócił się do siebie. Jego mina się zmieniła. A więc to prawda, powiedział, a w jego głosie brzmiała ulga. Potem dodał, ale nie bój się, to było niezłe. W klasie rozległy się oklaski. Zrozumiałem, że zawsze warto być uczciwym. Od tamtej pory nauczyciel stał się moim największym wsparciem. Każdego tygodnia sprawdzał moje prace, a ja z radością pokazywałem mu swoje pomysły. W końcu pomyłka, którą uczynił, stała się początkiem czegoś wspaniałego. Prawda zawsze wyjdzie na jaw, a ci, którzy są otwarci, znajdą wsparcie tam, gdzie się go nie spodziewali. Z każdym dniem uczyłem się czegoś nowego, a nasza relacja rosła w siłę.